Witam, dawno nie było filmu. No bo roboty trochę jest, trzeba ogarniać wszystko. Tu mamy drugi tunel. Powiem szczerze, że te krzaki były sadzone w czerwcu, ponieważ ten tunel skończyłem gdzieś tak pod koniec maja, zanim pomalowałem, pokryłem go folią. No gdzieś tam w filmach to widać, kiedy to było skończone, ja teraz nie pamiętam dokładnie. Ale po krzakach zaraz wam pokażę ten pierwszy tunel. Widać różnicę bardzo, bardzo, bardzo w stosunku co do wzrostu krzewów, jak to się mówi, i grubości ich po prostu, no, możecie sobie zobaczyć. Krzaki są prawie takie jak ja, ponad 1,80 m. Pomidorów też jest dużo, ale zauważyłem już pierwszą rzecz. Sucha zgnilizna wierzchołkowa. Brak wapnia. Trzeba będzie zrobić oprysk jakimś nawozem wapniowym. Mam chyba siarczan wapniowy, z tego co mi się kojarzy, albo jakiś wapnio turbo, coś takiego. Muszę zobaczyć w moich nawozach. I jeżeli coś takiego u was się pojawi, to tego owocu nie zrywajcie. Z nim się on żadnej choroby nie rozniesie na inne, a ten brak będzie się kumulował w nim. Jeżeli nie występuje to na innych, to będzie się kumulował w nim, a jeżeli go zerwiemy, to brak okaże się na innych pomidorach. Także to zostawiamy. Zrobimy oprysk, jeden, drugi, w zależności jak piszę na instrukcji nawozu do oprysku i później możemy go się pozbyć, bo wtedy będziemy już wiedzieć, że po prostu wapń został dostarczony. Chociaż z tego co wiem, to wapń trudno się dostarcza, wchłania w pomidor, dlatego trzeba wykonać parę. Ja wykonuję oprysk i zarazem podlewam. Dobra, to jest pomidor, bardzo <clears throat> ładne owoce ma. To jest pomidor Duma Syberii. I na nim się pokazał pierwszy objaw. To wygląda tak, to się zrobił takie brązowe i wklęsłe, nie mylić tego z zarazą. Tutaj chyba też jest ta duma. Nie, tu jest Oxheart, ale pomidory są podobne. Mógł nastąpić błąd, albo po prostu podobne są krzawy. Mogłem się pomylić, ale chyba nie. Bo jednak się troszkę różni. Dobrze, nieważne, nieważne. Co dalej? No tutaj pomidorów jest dosyć też dużo. Jest na końcu tam papryka habanero. Chodnik jeszcze nieskończony. Tutaj mamy czarną black ball, czarną ball, piłka, kulka. Jak to tłumaczył z angielskiego.
Tutaj też coś mamy. Co to są za odmiany, bo ja nawet już nie pamiętam. Śliwkowy ze sklepu, to jakiś zakupiony prawdopodobnie w Lidlu albo w innym jakiś pomidor, który mi po prostu wpadł w gusta, jak to się mówi, i pobrałem z niego nasiona. Tutaj mamy tego malinówkę Zapro, tego z kieleckiego sklepu, takiego osiedlowego. Tutaj też jakaś chyba koktajlówka. Kaufland. Ze sklepu zakupiony pomidor. No i mimo, że te krzaki są tak zachwalałem dosyć duże, ale owoców jest na nich nie za dużo. Chociaż na tym jest dużo i na tym. I na tych paprykach też jest trochę dużo. Tutaj też kwiatów. Staśmieniec jest jeden, trzeba będzie go oberwać i tam jest drugi staśmieniec. Też go będzie trzeba oderwać. Dobra, zajrzyjmy, co się dzieje z ogórkami w baldachimie. Tutaj mamy cztery też jakieś odmiany niepodpisywane, bo to było robione z wilków. Szkoda mi było wyrzucić, nikt już nie chciał. Wszystkich już obdarowałem. Także ogórki. Jak na 17 lipca to bardzo biednie wszystko idzie. Tu mamy jednego. No, ja mówię o takich małych. A tutaj coś jest. No dosyć to marnie idzie. A z tego względu, że jak za dnia są duże temperatury, to wieczorem można powiedzieć, że o połowę są niższe. Także zimne noce robią swoje. Dobra, idziemy do tunelu numer 1. Między tunelem numer 1 mamy jeszcze drugi skład mówię. Stanowisko drugie z ogórkami. Tam się sąsiad tucze. Tutaj już trochę lepiej, ale też nie za bogato. Chociaż można by już coś zerwać. Tu mamy słonecznika jednego, którego trochę ślimaki dopadły. No ogórków trochę jest, ale to też mówię, nie ma takiej dużej rewelacji. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy do tunelu numer 1. Tu jest ten ciociosan, co wam o nim film nagrywałem. I co my tu mamy? To od sąsiada ten pomidor, co takie duże owoce dawał, coraz biedniej. Ogólnie zobaczcie tu, jak te pomidory wyglądają. Wysokość ich nie jest za duża. Krzaczki bardzo cienkie, w tle jakaś muzyka leci, bo sąsiad szaleje.
Tutaj mamy tego Black Elephanta, on bardzo ładne owoce daje i o dziwo w tym roku, chociaż nie, też jakieś uschnięte kwiatki się pojawiają. Tutaj mamy to tabasco, w końcu jakieś owoce się pojawiają. Tutaj mnie zaskoczyła ta papryka czerwona. Owoców dała dużo. Tutaj jest troszkę mniej, ale kwiaty są. Tutaj pomidory. Nie widać żadnych oznak w tym tunelu braku wapnia, bo tutaj chyba było dawane, z tego co mi się kojarzy, wapnowane było. Wapnowana gleba była przed zimą i może tutaj dlatego nic nie widać. No ale tam się pojawiły, bo tam nie pamiętam, czy było wapnowane, tam chyba nie było wapnowane. No tutaj ogólnie krzaki dużo biedniejsze, cieńsze, takie wysokie, ale jak to się mówi, szczupłe, coś aleja. Ale pomidorów jest trochę więcej, no i dużo, dużo większe są jak tamten. Tutaj takie pojedyncze, kwiatków dużo. Tu to z góry to tabasco. I co jeszcze? Tutaj taki bidak, nie wiem, co się z nim stało. Stoi od początku, nic się z nim nie dzieje. Tu takich pomidorków to jest to Consoluto Florentino. I to jest to samo, takie pomidory żebrowane. No i dobra, zobacz, pokażę wam jeszcze tutaj w doniczce na takiej uciętej jabłonce mamy jeszcze paprykę habanero, dwa krzaczki w takiej doniczce. Wystawiłem ją na zewnątrz, żeby po prostu, jak to się mówi, pod chmurą rosła. Wcześniej stała w tunelu, ale jej nie szło. 3 dni stoi na tym pniaczku. 2 dni pod rząd były takie temperatury plus 30 stopni i no i coś się tam ruszyło. Dobra, to tyle w tym filmie. Na razie i dzięki za oglądanie.